Piotra Wykłady z ekonomii.
i Pawła. Wykłady z ekonomii. Zapraszamy!
Zapraszamy!
W tym zadaniu mamy obliczyć, po ile bank udzieli kredytu 6-miesięcznego, a po ile przyjmie depozyt 6-miesięczny w dolarach za 6 miesięcy od dzisiaj, gdy są następujące informacje. 6-miesięczna 183 dni stopa procentowa dla dolara 4% łamane na 4,40% i 12-miesięczna 365 dni stopa procentowa dla dolara 5% łamane na 5,30%. Bardzo ważne jest to, co jest tutaj poniżej, to znaczy dla dolara rok trwa 360 dni, to znaczy dolar kwotowany jest przez 360 dni w roku, czyli to n równe 360. To jest to, co powiedziałem w poprzednim filmiku. To jest jedyna waluta, która tym się charakteryzuje względem innych, które będziemy poddawać analizie, czyli dolar. Dla dolara rok kwotowany to 360 dni, dla pozostałych walut 365, ale o tym w kolejnym zadaniu taki przykład też zrobimy. Pozwolę sobie już przygotować pewien zestaw narzędzi, które będą nam niezbędne. Oczywiście wzory przypominające z zadania poprzedniego oraz pseudotabelkę. Ta pseudotabelka, zaraz Wam powiem, o co chodzi, ponieważ możemy oczywiście zastanawiać się, przemyśleć, która z danych jest nam niezbędna, ale możemy też zastosować się do pewnej metody, którą przygotowałem. Mam nadzieję, że będzie ona korzystna. Oczywiście nie musicie z niej korzystać, aczkolwiek do tej pory się sprawdzała i mam nadzieję, że również ułatwi Wam rozpoznanie i charakterystykę poszczególnych danych. Co ja będę robił? Będziemy analizować dane, które mamy zaprezentowane w tym miejscu. To jest dla 6-miesięcznej, czyli 183-dniowej stopy procentowej. I w tym miejscu, czyli dla 12-miesięcznej 365 dni stopy procentowej. Będziemy te dane niezbędne do obliczenia tego zadania, jak się zapewne domyślacie, wpisywali do tabelki. Jak to będziemy robić? Usunąłem nadmiar koloru, żeby zadanie było bardziej czytelne. I co będę robił? Jeszcze raz. Będę przepisywał ten fragment treści zadania do tabelki. Nic innego na razie nie będę robił. Jedynie co będę przepisywał. Czyli 183 dni. Przepisuję pierwszą linijkę. Dalej 4% i 4,4.
Nic nie robię więcej. Przepisuję. Następnie druga linijka. 365 dni, 5% i 5,30. Przepisałem. I teraz spójrzcie, co będziemy robili. Będziemy oznaczać nasze liczby. Po pierwsze, czas trwania. Krótszy, dłuższy, czyli małe t, duże t. Ok. Teraz spójrzmy na 183 dni i przypisane do tego okresu 4% i 4,4%. Jeżeli powiedzmy bylibyśmy przedsiębiorcą, to łatwiej i lepiej jest tanio kupić, drożej sprzedać. Oczywiście te 0,4% różnicy nie jest satysfakcjonujące, ale nie zapominajmy, że to jest tylko przykład i realna wartość będzie znacząco się różniła. No ale powiedzmy mamy mniejszą wartość i większą. Po której lepiej kupić? Oczywiście po mniejszej. Czyli tutaj mamy kupuj. Po większej wartości mamy sprzedaj. No i mamy praktycznie zrobione całe zadanie. Dlaczego? Dlatego, że podstawiam teraz w każdym miejscu symbol R, czyli symbol stopy procentowej. Dalej, tu gdzie mam kupuj, podstawiam duże K. Tu gdzie mam S, czyli sprzedaj, podstawiam duże S. I patrzę, małe t, ok, małe t, małe t. Tutaj poniżej mam duże T i duże T. Ok. Najtrudniejsze mamy za sobą. Oznaczyliśmy wartości niezbędne do obliczeń i podstawienia do wzoru. Co teraz nam zostało? Obliczyć, podstawić do wzoru. Pierwsze obliczenie, pierwsze podstawianie zrobię troszeczkę wolniej. Z tego względu i precyzyjnie, czyli 12,6, żeby było wszystko jasne, natomiast już później troszeczkę przyspieszę. RK 12,6, czyli RKFF, to się równa. Cały czas będę miał na uwadze ten wzór. Cały czas. Nie będę tak latał kursorem, ale pamiętajcie, że moje oczy, mój wzrok jest skierowany na ten fragment wzoru i będę tylko do niego podstawiał. 1 plus RKT duże. RKT duże jest tutaj. Nie zaznaczajcie tego jako 5%, Ponieważ część z Was po prostu na kalkulatorze przypadkiem może zapisać jako 5. 5% to nie jest 5, tylko 5% to 5 setnych. I tego będziemy się trzymali. Razy. We wzorze mam duże T. Duże T to jest 365 dni. Przez N. N w treści zadania na górze mam 360. 1 plus RST małe. RST małe to jest 4,4%, czyli 0,044 razy 183 przez 360 minus 1. I tutaj mam N 360, 365 minus 183, to w zaokrągleniu 0,0548, czyli 5,48%. Mam RK. Mam nadzieję, że nie było to trudne. Już w tabeli bardzo oczywistym jest i przedstawione, tak unaocznione jest to, co chcemy podstawiać do wzoru. Teraz RS. 1 plus. Tym razem będę patrzył się na ten wzór. 1 plus RST duże, czyli 0,053 razy. Pamiętamy z poprzedniego filmiku, że dalej już przepisujemy wszystko, bo jest tak samo jak w RK, to tak samo jest w RS, czyli 365 przez 360 przez 1 plus. I tutaj w mianowniku zmienia się nam tylko RKT małe, czyli 4%, 0,04 razy i już do końca w tym momencie przepisuję wszystko. 183, 360 minus 1, 360 przez 365 minus 183, to w zaokrągleniu da nam 0,0648, czyli 6,48%. Ok, to tyle, całe zadanie. Pragnę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli w treści zadania, czyli tutaj, wartości są różne od 2%, nie wiem, 3, 4, 5, 6, 7, różne wartości. Byle to nie było 2, 2, 1, 2, 2, tylko są one tego rzędu, to wynik nie może być koło 2. Jeżeli wyjdzie komuś z Państwa wynik około 2%, to znaczy, że w tym punkcie, w tym miejscu Nie zwrócił uwagi na pewną rzecz, a mianowicie tu mamy najpierw dodawanie, a potem mnożenie. Ja oczywiście wiem, że wszyscy pamiętacie ze szkoły podstawowej, że tutaj jest dodawanie, mnożenie, czyli najpierw mnożymy, potem dodajemy, ale wasze kalkulatory już niekoniecznie. I teraz jeżeli wynik jest koło 2 przy tych danych, to oznacza, że kalkulator najpierw dodał, potem pomnożył. Pamiętajcie o tym, jeżeli dane są inne niż około 2. Tak? Czyli jeżeli mamy dane, tak jak tutaj podane, i wynik byłby koło 2, to znaczy najpierw dodano, potem pomnożono, co jest wielkim błędem. Ok? Na to zwracamy uwagę. Dzięki bardzo. No i zapraszam do kolejnego filmiku.